Witajcie kochani, dziś 22 dzień Vlogmas, zaczynamy! Hej kochani, witam Was w 22 dniu Vlogmasu. Naprawdę zostało już tylko 2 dni do świąt, nie mogę w to uwierzyć. Nadal tak średnio czuję klimat świąt, ale to nie szkodzi. Mam nadzieję, że w najbliższych dniach, w najbliższym czasie poczuję. No na pewno poczuję, na przykład na Wigilii, nawet choćby miało się wtedy stać. Dzisiaj jest teraz godzina 12:30. Przepraszam, że tak późno zaczęłam tego vloga. Ale powiem tak, dzisiaj mam pierwszy dzień już bez szkoły. Więc tak, pierwszy dzień bez szkoły mam. I dzisiaj od rana byłam na roratach. I potem, no potem chciałam sobie odespać cały pierwszy semestr, więc poszłam spać. No i wstałam o 12:10, coś takiego. Się zaczęłam ogarniać, wiecie jak to jest, bo wiecie, po roratach też byłam na roratach ogarnięta, ale wiecie, zawsze jak się trochę położysz do łóżka, to i tak już ci się tutaj coś popsuje i tak dalej. A propos, zgubiłam jednego kolczyka, ale już mam teraz nowe, a moje ulubione był to kolczyk, więc no szkoda. Jeśli Wam się film spodobał, zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnego nowego odcinka z dzwoneczkiem. No i wpadnijcie na mojego Instagrama.
To otworzymy sobie kalendarz.
Hejka kochani, ogólnie teraz przyjechałam do sklepu, tak jak Wam mówiłam. No jesteśmy na świątecznym akurat teraz dziale, więc no zdjęłam maseczkę, nie ma wokół mnie nikogo, więc no jesteśmy teraz na zakupach, jest naprawdę świątecznie, nie ma tak dużo osób, jakby mogło być, no i tyle. Hejka kochani, ogólnie wracamy teraz z tego, z Auchan. Byliśmy w Auchan i mogę zdjąć maseczkę, bo stąd teraz idę. Byliśmy w Auchan, byliśmy jeszcze tutaj na takim sklepie ze skórzanymi rzeczami.
Kupić mojej siostrze prezent z moją mamą i no i tam kupiła moja mama dużo prezentów i tak dalej. Ja nic nie kupiłam, bo ja już mam wszystkie prezenty. No i teraz ogólnie przyjechaliśmy do takiego baru tutaj na Widzewie, co jest. No i ja sobie zamówiłam frytki, więc właśnie teraz po nie idę, bo moja siostra sobie poszła na kebaba, a ja idę teraz do tego baru odebrać zamówienie, więc tak. No i co? Odezwę się do Was potem.
Hejka, kochani, my teraz ogólnie, przepraszam za to, że mnie nie widzicie, jedziemy na teraz do dentysty i co? Odezwę się do Was potem.
Okej, kochani, odzywam się do Was. Ja wchodzę teraz do Pepco szybko, bo muszę kupić tylko słomki. Jestem naprawdę dzisiaj cały dzień w biegu. Potem idę jeszcze na chwilę do tego, do Biedronki kupić jakiś sok i będziemy zaraz drukować rzeczy i robić, więc no tak wyglądają sytuacje. Kochani, przepraszam Was za słabe światło, jest godzina 21:30. Ja wróciłam dopiero co do domu. Naprawdę dzisiaj był taki po prostu zabiegany dzień, jak to mówią. I co? Wróciłam. Zaraz będę pakować prezenty. Okej, kochani, więc ja już zakończę ten vlogmas. Jeśli Wam się film spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Jest już godzina 23 w nocy. Ja kończę ten vlogmas, dopiero co skończyłam pakować prezenty. No i co? Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Buziaczki. Pa, pa!